Siema z rana. Wracamy do rzeczywistości. <clears throat> W związku, że mam wyjazd dzisiaj. <clears throat> Dam jeść, jadę do Rzeszowa. To zrobimy film z codziennych obowiązków. Żeby kanale coś się działo. <clears throat> Spróbuję zrobić z 4 belek dzisiaj paszę. Ze względu na to, że ten wyjazd mam i że musi być, wiecie, nasypane na grubo. <clears throat> Zanim odepchną nosami, zanim, wiecie, trzeba będzie podgarnąć. Postaram się już wrócić, mam nadzieję, że się uda. Kurde, wczoraj jeden byk. Nie, wszystko dobrze, okej. Poustawiam ciągniki, odpalam i zaczniemy. Lecimy po belę. Pierwsza dam dwie kule owsianki na dwie kule siana. <clears throat> Ale wydaje mi się, że będzie kipieć. No zobaczymy. Jak będzie kipieć, już tak miałem raz. To, co wykipi, po prostu pozbieram i w łyżką będę razem z wywarem wlewał, nie? To taką drobnicę. Zaraz odszatkuję. Kurde, nie wiem, czy nie spadnie ta z prawej strony, bo jest złapana na tylko dwa kły. Daję jednak wysłodek pół belki, nie? Na raz. Czyli na 2 dni, nie na 3. Myślę, że na raz całą tonę to byłoby za dużo. Zwłaszcza, że dodaję jeszcze mielone ziarno kukurydzy, tak więc tutaj zawartość energii myślę, że jest już dostateczna.
Będę przebudowywał obory, stodoły niedługo. Będzie z tego materiał. Tak chcę ją dostosować, żeby karmić wozem paszowym. Chyba nie muszę tłumaczyć dlaczego. Ogólnie wpadła, tutaj trochę się zsunęło, ale to tak jak mówię, to nic, ja to pozbieram. Jeśli chodzi o beef, że tak się wyrażę, z rolnikiem hodowcą, bo pytacie, pod jakimi filmami on tam zostawiał te swoje komentarze. To trzeba byłoby prześledzić wszystkie moje filmy od początku kanału, bo od razu się zaczął na nich pojawiać i od początku nie trawiłem typa po prostu, nie? A ja nie mam natury masochisty, że mimo wszystko trwam w tym, co mi się nie podoba. No i po prostu chciałem się odciąć już od tego raz na zawsze. A że wiecie, że lubię hip-hop, słucham rapu, to zrobiłem w taki sposób, trochę dla jaj, trochę na serio. Nie jestem raperem, <clears throat> nie reprezentuję nawet środowiska hip-hop, subkultury hip-hop. Zrobiłem to też trochę dla jaj, pokazać, że i rolnik może coś zarapować, jak zechce. A o co chodzi konkretnie? No, wiecie, konkretnie to ten chłopaczyna twierdzi cały czas, że jest niewolnikiem. Przez to też rezygnuje z hodowli bydła. No, słuchajcie, to jest trochę tak, jak ja bym pracował na tokarce, powiedzmy w zakładzie, nie? I nagle powiedział, że nie chcę być już tokarzem, ślusarzem, bo to mi uwłacza ta praca, nie? No i rzucam to w cholerę. Ale wy sobie zostańcie. Czyli co, nas zostawiasz w gównie? Można tak to określić, a sam się wybielasz, wyczyszczasz, tak? Nie, kolego, nie jest tak, bo ja nie jestem niewolnikiem, powiedziałem ci. Ja pracuję w święta, ale z własnego wyboru. Jak zechcę, to mogę to wszystko rzucić, kiedy chcę. I nie powiem, że byłem niewolnikiem, bo jakbym był niewolnikiem, to znaczy, że moje wybory były głupie, że w coś takiego się wpakowałem, że gdzieś popełniłem błąd, a ja błędu na razie nie popełniłem. Także jak po prostu nie chcesz tego robić, tak jak powiedziałem w pierwszym filmie. W pierwszym filmie zrobiłem to bez obrazy, Bez ubliżania. Po prostu pokazałem, że jeśli nie chcesz, to po prostu tego nie rób. Ale tych, co zostają w tym, nie nazywaj niewolnikami, nie? Bo każdy sam wie, czy jest niewolnikiem. Tam się komentarze też podzieliły na dwa. Niektórzy piszą, że są niewolnikami. Czyli oni po prostu nie odczuwają satysfakcji ze swojej pracy. Nigdy nie chcieli tego robić. I owszem, oni się będą za niewolników uważać. Tak samo jak ja bym się uważał za niewolnika, jakbym poszedł pracować w fabryce i musiał tam spędzać 10 czy 8 godzin dziennie, czy tam chodzić na 3 zmiany. Tak to wygląda. Także ja niewolnikiem nie jestem i proszę mi tego nie insynuować. Ja lubię zadawać się z ludźmi, którzy prowadzą, podnoszą do góry, nie? Jakby działają progresywnie, że znajomość z takimi ludźmi działa progresywnie, że coś się chce budować, że wzbudza się kreatywność, chęć do życia, a słuchając ciebie nic się nie chciało, po prostu odechciewało się wszystkiego. Nie chcę oglądać twojego kanału, twoich wywodów, twoich podliczeń, narzekań, jak to ciężko, jak to źle. Ja mam swoją głowę i wiem, czy jest ciężko i czy jest źle. <clears throat> A z ludźmi chcę się zadawać takimi, którzy podnoszą do góry, a nie ściągają w dół. I tyle w temacie. Nie wiem, już abstrahując od tego tematu, nie wiem, czy tutaj nie zalać czasem wywarem tej <clears throat> owsianki. Tam poszła jedna owsianka, jedna jęczmienka, z tego co widziałem. No jest grubo, nie? Dwie bele tak się spuszyły, a mam dwie do wrzucenia. No zobaczymy, co się będzie działo. Przecież nie wybuchnie. Teraz są jaja. Wpadnie czy nie wpadnie? Jak ta wpadnie, to i tamta wpadnie. <clears throat> Nie no, przechyla ją na tą stronę. <clears throat> Pozbieram od razu tą słomę, co wyleciała. O kurde! Wypycha ją.
Teraz sobie może wypychać. Odczekam chwilę, niech one się tam układają. A ja sobie w tym czasie zapalę. <coughs> Tak jeszcze wracając, chciałem zasugerować, żebyście nie byli skoczkami. Że dzisiaj się opłaca świnia, to wszyscy się rzucają na świnie. 2 lata to potrwa, będą się opłacać byki, wszyscy idą na byki. Później po 1,5 roku wszyscy pójdą sadzić maliny. Potem wszyscy się rzucą na kartofle, bo był rok wcześniej na kartofle. Trzymajcie się jednej specjalizacji, będą 2 lata ciężkie, później przyjdą 3 grube. Tak jak teraz jest ze świniami. No trzeba po prostu robić to, co się robi, a nie skakać, przebranżawiać się, wydawać pieniądze na każdym razem na coś innego, tylko już działajmy w tym, co się da. A to, żeby się poprawiała sytuacja, to ja już mówiłem, wszystko zależy od tego, na kogo głosujecie przy urnach wyborczych. Dużo od tego zależy. Także nie walić głową w mur, tylko pomyśleć czasem trzeba. Pod komentarzami się zdarzały takie wpisy, że mnie nienawidzą teraz i że odsubskrybowują mój kanał. I ja się bardzo z tego powodu cieszę. Ja wolę przesiać swój kanał od takich osób, niż tkwić w tym. I powiem wam więcej. Dobrze jest, jak mnie ktoś nienawidzi za to, co robię. Bo trzeba byłoby się zastanowić wtedy, jakby mnie wszyscy kochali. To znaczy, że coś jest nie tak <clears throat> z tym kanałem. Że pod każdego umiem się podpasować. Ja się nie podpasowuję pod nikogo. Robię po prostu swoje. I tym, którzy się to podoba, to subskrybują, a ci, którzy nie, no to nie i już. Nie walczę o każdego. Trochę pokipiało i przestało.
Co to, koniec? Musiałem wczoraj dużo dowalić. Skoro cała beczka poszła. To jest czwarta łyżka. A licząc to, że wrzucam ze słomą, czyli tak można powiedzieć, jakby 3 łyżki dzisiaj poszło. Mało. No zobaczymy. Nie no, koniec. Wrócę z Rzeszowa. Trzeba będzie jeszcze po wywar cisnąć. Żeby na jutro było. Jutro dalej po ferment. Wrzucę jeszcze tamto i jadę po wysłodki. Dodam jednak 2 łyżki wody, bo będzie za sucho. Nie mam daleko przecież, nie? Jak trzeba, to dodam 3.
Muszę dać w górę, bo jak wyłączę, to zassie. Dobra, dałem dwie łyżki wody. Jadę po wysłodki. Muszę to wszystko złapać, zebrać. <clears throat> Pierwszą szuflę ile nabiorę, tyle nabiorę, drugą trzeba będzie łopatować. O, nie jest źle. Resztę podłapię, bo mi dwie łyżki muszę wczoraj. Zostanie jeszcze ziarno kukurydzy, mam już taczkę nasypaną. Tylko podjechać i dopełnić to pełną porcjówką. Rozdać, umyć się i jadę w drogę. Muszę odebrać sprzęt swój budowlany, elektronarzędzia. Przez tego koronawirusa nie wiadomo, co będzie z wyjazdami. Po co to ma leżeć u obcych? Kurde, nie zmieściło mi się. Zostało jeszcze parę łyżek. Przyjadę jeszcze raz. Bo to wyschnie na słońcu, na wiór. Kukurydzy daje tyle, jedną taczkę. Nie wiem, ile to jest kilo. Myślę, że minimum 50, może więcej.
Pełnoporcjówki daję łyżkę, a z racji tego, że silos jest już, no końcówka, nie? Muszę spuszczać dołem. Czekam na dostawę, jutro ma być. Nie, 15, jutro jest 14 chyba. No ale to starczy mi jeszcze na jutro na pewno. W niej też jest kukurydza zmielona. Z racji tego, że to pełnoporcjówka, to jest i białko, i skrobia, ogólnie energia, włókno, wszystko, nie? Wcześniej brałem koncentrat białkowy, ale on dla cielaków jest nie bardzo. Miałem biegunki silne, bo był na śrucie rzepakowej. I zmieniłem sobie na takie coś. Dobra, starczy. To ostatnia łyżka już. Przemiesza się, rozdaję. 2200, czyli nie jest źle. No, jest mokra. Jest w porządku. Widać wysłodki. Nie widać jeszcze za bardzo śruty. Tutaj się to strawia. Trzeba poczekać, niech się domiesza, bo to pójdzie na dno, tak przejdzie jeden cykl i będę rozdawał. Dobra, i z głowy. Idę tylko cielakom tam wrzucę Władkiem do środka. Przebieram się i jadę. Trzymajcie się, dzisiaj już filmu nie będzie.